Firma w zasadzie jakby taka rolnicza spółdzielnia produkcyjna AgroNorth z Pomorza na szeroką skalę hodowała i sprzedawała marchew. Zatrudniała 150 osób. 19 kontroli w ciągu 6 lat nie wykazało żadnych nieprawidłowości. No i wtedy przyszedł anonim, zdaniem prawnika firmy niesprawiedliwy, nieprawdziwy, do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. No i zaczęło się. Urzędnicy zablokowali dotacje unijne. Urząd Skarbowy zajmuje konta. Tenże urząd nie chce zwrócić 17 milionów podatków VAT. Połowa załogi już poszła na bruk. A w prokuraturze sprawa jest po ponad pół roku. Cytuję prokuratora. Na bardzo wstępnym etapie rozpoznawczym. No, postępowanie w fazie początkowej, firma w fazie schyłkowej. Jak ja to przeczytałem, to strasznie zdenerwowałem się na firmę AgroNorth. Na tą firmę, bo firma ma pretensje, że ją biurokracja niszczy, tak? A czy firma ma na swoim utrzymaniu, czy jest podpięta pod jakiegoś polityka, czy utrzymuje ze dwóch urzędników, samorządowców? Z tekstów w gazecie wynika, że nie, bo by tekstu nie było, prawda? Agro jeszcze chciał zwrotu podatku VAT i całe te 17 milionów z podatku tak dla siebie. Tak, zgarnąć. Czy firmę pokopało? Czy ludziom, którzy nią kierują, wydaje się, że robią interesy na Wenus z Panem Jezusem? Gdzieś w izolacji? Że we władzach urzędników nie ma? Co? Ci urzędnicy czekali cierpliwie, że firma dochowa jakichś takich elementarnych zasad dekalogu postępowania biznesowego obowiązującego w Polsce i coś odpali. Nie doczekali się łaknący, jak pisał ewangelista Stefan. No i urzędy musiały wprowadzić no jako taką równowagę. No firma ma marchewkę, a urzędy państwowe kija. Żeby uniknąć kija, trzeba się marchewką podzielić. Tak jest uczciwie.